Siema, z tej strony Lisu. No, wbiłeś już sto subskrypcji, Kiler. Gratuluję ci oraz zarazem dziękuję, że w ogóle wytrzy- wytrzymaliśmy razem tą współpracą. Jak pamiętasz, te czasy z Team Fortressu i tak dalej, początki naszego powstania. No i <clears throat> myślę, że nasza współpraca oraz przyjaźń będzie utrzymywała się dalszy kontakt. No i co? Życzę ci, abyś wbił tysiąc, sto tysięcy, milion. O, i specjalnie dla ciebie zejdę tutaj. Takie ładne widoki sobie popodziwiaj. No. Powodzenia w dalszej drodze do sławy. Siema.